Cześć, ja jestem Revest, a to jest Zagrajmy w Gothic Mroczne Tajemnice. No i chcieliście Gothica od nowa, także no pomyślałem sobie, że czemu by nie Mroczne Tajemnice. W końcu jest to chyba najbardziej znany dodatek wśród fanów serii. Oczywiście dzięki za niezły odbiór shortsów tak naprawdę, jest ogromny, oprócz tego chyba ostatniego, ale nie wiem jak jest teraz, z tego, z Cyberpunka, ale dobra. Odkryjmy sekrety mrocznych tajemnic. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Zobaczymy, co ma do zaoferowania tak naprawdę ten modzik, także ostro lecimy. Tutaj wgrałem jeszcze jakiś dubbing ponoć i mam je rozwalić na kolana, bo jest bardzo profesjonalny w cudzysłowie. No dobra, no to co, zaczynamy nową gierkę, lecimy. Gothic Mroczne Tajemnice.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy.
Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Robara drugiego, pana Werantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii. Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.
Ojeju, ten...
Nazywam się Diego.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Aj, Gothic!
Jesteś nowy, a do mnie należy dbanie o nowych.
<laughs>
Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w
No dobra, ja mamy rozdział pierwszy już. O Jezu, jak głośno, dobra, o cholera. Jak dawno się nie sterowało. O nie, ten, ten ta jak, klawiatura, gdzie to się robiło? Grafika? Nie, gra. Czułość myszy, proszę na maksa. Dobra. S W D działa. O nie, czułość myszy też jest jakaś dwa na dziesięć, no dobra. Bezi, co ty robisz, chłopcze? Jakiś porąbany jesteś. <laughs> Nie wiem czemu, czemu tak działa. Klawiatura, obraz, grafika. Czemu w ogóle tak dziwnie? Nie wiem, słuchajcie, mordeczki, nie wiem czemu tak, tak robi nasz Bezi. Prawdopodobnie ma downa. Mysz włączona. Sterowanie za pomocą myszy. No dobra, niech będzie już. E, tutaj mamy jakiś taki... E, introdukcja, ok. O, dziwny lag. No dobra, przeczytajmy. Witaj, bezimienny skazańcze. Zostałeś osądzony za zbrodnie, których już nie pamiętasz albo które wolałeś zapomnieć. Zesłano cię do kolonii karnej, gdzie twój los wplótł się z wydarzeniami, które dopiero nastąpią. Być może odnajdzie swoje przeznaczenie, być może już nie będzie taki jak kiedyś, ale jedno jest pewne. Mroczne tajemnice czekają na ciebie, wybrańcze. Bla, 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 wielkie podobieństwa N P C do osób z forum, The Modders i Gol są oczywiście przypadkowe i niezamierzone, hehe. Żeby umilić ci pobyt w kolonii, zapraszamy koncert in extremo. O nie, za to dostanę te... Yy, chciałem powiedzieć paragrafy, kuźwa. Wiem, że z tym gościem nie mogę gadać, bo mnie zleje. Chłop. Yy, odwal się.
Dobra, ja sobie tutaj pyk. Pierwsza broń jest zaliczona. Mamy tutaj bimberek w Gothicu. Trochę się przeszłem, żeby wiedzieć, co tutaj mogę zrobić, a czego nie mogę. Mam nadzieję, że nie dostanę w pysk. Oczywiście E pięć mam włączoną już, żeby nie, nie robić jakichś yy, błędów. No i patrzcie, teraz można się łatwo wzbogacić tutaj. Nie wiem dlaczego, ale jest tutaj dużo, dużo łatwiej. Widzicie, już mamy siedemdziesiąt sześć bryłek rudy, co jest mega dużo, według mnie. siedemdziesiąt sześć bryłek rudy? Nice, mega. Dobra, pierw na początek się zawsze to przyda. Tutaj nic nie ma. Lepiej z tamtymi frajerami nie gadać, bo mogą mi ponoć yy, krzywdę zrobić. Tutaj na górze jest Ory. Z Orym wiem, że nie ma żadnego ciekawego dialogu, tylko ten, który jest z podstawki, więc możemy sobie Orego ominąć. Oreo, Oreo, Oreo. No i nasz pierwszy przeciwnik, Szunyszcz. Co?
Ja bym sobie zjadła Oreo.
O, myślałem, dobra, i pierwszy save'ik R K będzie, sprawdzałem jeszcze, czy działa i sprawdzę, czy się jeszcze nagrywa. Mam nadzieję, że mogę zobaczyć. <gasps> Mogę zobaczyć, czy się nagrywa, czyli nie wywala tak jak w ciemnościach Gordota. S, zaj-, zajebiście. Dobra, mogę sobie zobaczyć tutaj, pięknie, pięknie. W sumie nie wiem, czemu gram w okienku, skoro Fredka mogła bez okienka, nie? Dobra, nieważne. Następnym razem będzie trochę lepiej w następnym odcinku. Jakieś dziwne ścinki są, strasznie dziwne. Co się dzieje? Dobra. Rost.
Zabrali ją! Zabrali!
Co? O czym ty mówisz?
Te sukinsyny! Ci bandyci chędożeni! Porwali ją!
<laughs> O, o nie, gościu chce mi wpieprzyć. Co on jakiegoś turbo speeda ma? <laughs> O chłopie. O chłopie. Pff. <laughs> Wiem, że... Dobra, nie wiem, zabiję go.
Bo nie mogę realizować nie?
E, chyba zaktualizowali dialogi, bo bezimienny był normalnie. Dobra. I chycamy tu. Strzała.
To jest...
Zbieramy strzałę X Gaming. Skrzyneczka, nie wiem, czy się zbierało altem. Control Alt. Control Alt. Tak, Control Alt. Zajebiście. Zbieramy sobie pięk... Ja tam Fredka ziewa, kuźwa. Nóż strażnika jakiś. Może się przydać. Tu coś jest. Nie. O, srebrny pierścień. Mogę go założyć? Co on dodaje? Yy, czyli tylko do sprzedaży. O, ale sporo warty. Brak kilofek, zbieramy, jedziemy z tym koksem. Ten Gothic na lagach. Gothic Malaga tiki-taki i kasztanki. Dla ciebie i być może dla koleżanki. Wszyscy kochają i sobie doradzają. Malaga tiki-taki i kasztanki.
Dobra, pik. Zajebiście, młody kretoszczur padł. Kolejny szczurek padł, w mych dłoniach mieczyk jest. Zbieram ryżówkę, e. Dobra. Nie śpiewamy, tylko idziemy. E, tutaj jest skórzany mieszek, oczywiście kolejne zł-, złoto, złoto. dwadzieścia pięć bryłek rudy. Ej, trochę mało. Dobra. Ale nawet sporo. Trochę mało, ale sporo. Zawsze dwadzieścia pięć bryłek to dwadzieścia pięć bryłek. Proszę nie, proszę nie szkalować, bo dwadzieścia pięć bryłek to w końcu ruda. Okej, tutaj coś jest. Tutaj jeszcze jakieś kilofy, nie kilofy. Są poogarniane. Dobra. Lecimy sobie na górę. Hyc. A tutaj będzie chyba nie hyca. W ogóle, czy coś jest na tym podejście? Zawsze chciałem to wiedzieć. W ogóle pomyślałem jeszcze, że zrobimy coś takiego, że będę was dawał na zapisy zamiast R K i w ogóle to będziecie w komentarzach zapisani, więc napiszcie w komentarzu, ja chcę być na zapisie i będziecie na zapisie i będziemy na zapi- zapisywać, kurde, tutaj moich widzów kochanych, pięknych, którzy komentują, więc polecam komentować i dawać łapkę w górę, jak wam się podoba, i subskrypcję oczywiście. Pik, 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 po mordce tego kretoszczurka pięknego i kolejne expy do, do kieszonki. Expik do kieszonki, expik do kieszonki, dobra, zbieramy sobie pałkę. Dobra, i tutaj mamy jakiegoś takiego niefajnego goblina. Zobaczmy, czy będzie spoko go, go, go pokonać. Zobaczmy. Chodź na solo, kutasiarzu. Zobaczmy, czy, czy, czy go nawalę tym w ogóle. Dobra, spróbujmy tym nożykiem. Uja! O, halo, tym nożykiem coś robię. Dobra, dawaj. Dawaj, Bezi. O, halo. No podejdź, kutasiarzu jeden. <laughs> O, dobra, dostał pysk i, i się złożył. Kolejne expy do, do kieszonki. Zaraz mamy kolejny poziomix, więc zajebiście. Tutaj jest jakiś dwóch ziomków. O, i tam już, zanim jeszcze wyklepiemy tych dwóch, wyklepiemy dwóch ziomków, tak, już bym <laughs> każdego chciał bić, oczywiście. Jeszcze nie, nie, nie wiem, co to za N P C, to już bym chciał każdego bić, nie? Bo tamten chciał mnie bić. O, ty przygrzmocił mi nieźle. Dobra. Mały ściorwojad, pięknie. Zjadamy sobie. I lecimy. Tu są jakieś ziomeczki. Halo, halo, popo.
Co tutaj robisz?
Odpoczywam, daj mi spokój.
Aha, okej. To fajny dialog. Odpoczywam, daj mi spokój. No dobra, okej, mate. Yy, upiekę se, bo przy okazji jest tu takie coś. Mogę ci okraść domek? Powiedz, że mogę ci okraść. Powiedz, że mogę.
Powiedz, że mogę ci okraść domeczek. Skóra wilka, ale sporo tutaj, gościu, masz tego. No widzę skrzynka do obgrabienia, a boli mnie, że nie ma tego, yy, nie mam wytrychów. Miód pitny, nalewka jabłkowa. Ym, pazury topielca, zajebiste. Mówiliście, że mod jest taki straszny, a on daje wszystko jak leci. Ym, na tym. Piwo korzenne, halo? Kupiec korzenny, Emhyr, coś tam. Yy, kupiec? Korzenny. Aha. <laughs> Dobra. Kupiec korzenny został zebrany, F pięć leci jako quick save. I stary pustelnik.
Kim jesteś?
Kimś, kto sobie wysoko ceni ciszę i samotność, a ty jesteś kimś, kto ten ład zakłóca.
Wybacz, dziadku, ale zaintrygowało mnie, że mieszkasz tu sam, na takim odludziu.
Dziadku? <laughs> Nikt mnie tak jeszcze nie nazwał. No dobra, skoro już tutaj przyszedłeś, to może na coś się przydasz. A więc byłem kiedyś alchemikiem. I jak widzisz, wciąż param się tym zajęciem. Mogę zdradzić ci kilka interesujących właściwości niektórych roślin, jeżeli przyniesiesz mi kilka ziół.
Nie ma sprawy, a jakie rośliny mam zerwać?
Na początek niech będą orkowe ziele, krucze ziele i czarne ziele. Wystarczy po jednej sztuce. Tutaj na płaskowyżu raczej ich nie znajdziesz. Krucze ziele lubi mrok i wilgoć, więc szukaj w takich miejscach. Pozostałe znajdziesz na powierzchni.
Wrócę, jak tylko znajdę wszystkie. Możesz być tego pewien.
Okej, chłop kazał nam zebrać jakieś tam ziółka dla niego. No dobra, mamy jakiegoś questa, raczej wątpię, żeby tutaj te ziółka się znajdo- znajdowały. Mam nadzieję, że Bóg jest nienaprawiony z jedny, jednym skakaniem. Dawaj, dawaj Bezi. U, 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 u. Dobra, udało się. Dobra, o, halo, Bezi. O, halo. Co ty robisz? Już tutaj skakać chciał wiecznie. Mm. Dobra, Dżegeta, pięknie. Kurde, Bezi, jak ja się za tobą stęskniłem, tutaj jakieś inne, inne urwipołcie były w ciemnościach Gordota. Strzała, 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 pałka. Pałka, dobra. Lecimy z ścierwojadem, pięknym gadem. Dawaj, mordo. Pyk, kolejny poziom, już mamy pierwszy poziomik, więc zajebiście już jesteśmy zdolni cokolwiek zrobić. Poza odcinkiem prawdopodobnie zbiorę sobie te zioła, żeby was nie męczyć. Puku. Dobra. Młody ścierwo. Okej. Oczywiście save'ik leci. No i zajebiście. Hyc.
Kurde, musicie dać mi tipy jakieś na pewno. Orkowe ziele, już mamy jedno z tych ziółek bodajże. Orkowe ziele, tak jest, już mamy jedno z nich. E, to może nawet w tym odcinku się uda. Tylko trzeba dobrze poszukać. A nie, kuźwa. Dobra, to jest jakiś falafel, zapiszemy sobie, bo nie wiem, czy on nie będzie chciał mnie jakoś bić czy coś.
Hej, chłopcze, jeśli chcesz prze...
Yy.
Dzięki.
O, fuck!
Następnym razem cię wykończę.
Aha, aha, co za chłop. Dobra, wczytujemy. <laughs> Nie jestem już, nie mam szans z gościem, nie zadaję mu damage'a. Nie wiem, może go ominę jakoś. Hyc? Nie chcę mu nic dawać. Moje dziesięć bryłek. Dobra, załatwiamy te, te ścierwo. Pięknie. Nie! Nie! Ty śmieciu! Ty gnoju wredny. Ty pala, pajacu jeden, falafelu. Jak mogłeś mi to zrobić? Dlaczego? No dobra, no. Jakoś to będzie. I tutaj oczywiście rozmawiamy sobie z Radfordem i Draxem, tutaj mordziszkami naszymi. Kurde, tylko przydałby się tamten exp. Co, co mam zrobić, żeby...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu. Ma po, mają poletkę. Halo, nie triggerujcie się na nich. Zostawcie moją poletkę! Zostawcie moją poletkę! Nie wiem, czy zdołałem ubić tamtego, ale yy, chyba się udało. Coś mi się tak wydaje. Zaraz z nimi sobie pogadamy, tylko chciałbym jeszcze porozpierdzielać. E, tutaj, <gasps> jakie poletko fajne tych ścierwojadków. E, a oczywiście expo leci, ale dużo expa pewnie można będzie zdobyć, bo no wiadomo, że to mod ma dużo questów, prawdopodobnie też dużo expa będzie. O, halo! Dobra. Halo? O, pudaki jedne. Dawaj, na solo, kutasiarzu. Dobra, i jeszcze tylko jeden. Ale jak dętka będzie? Uff. <laughs> Myślałem, że będzie dętka, nie? Ajajajajaj. W ogóle ten. <clears throat> Aż bym opowiedział jakiegoś, nie wiem, suchara. Tak naprawdę. <laughs> Dobra, taki szybki, który mi w głowie ten. Yy, dziecko je na kolację, na obiad sobie, wiadomo, jedzonko, tak? I mamo, ja nie chcę.
Kiedyś takie sprawy.
Yy, mamo, ja nie lubię dziadka. To zostaw dziadka i zjedz ziemniaczki. Yeah. <laughs> Nie no dobra, <laughs> głupie to było. No dobra, zjemy sobie, w ogóle było to beznadziejne, ale okej. <laughs> Tu jest jakiś...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie, ten gościu jest, ja chciałbym go sklepać. Mo- moje...
Yy, Polaczkowe serduszko mówi mi, żebym go sklepał, ale wiem, że nie mogę, no. Bo on ma więcej siły.
Hej ty.
Czego chcesz?
Chcę cię.
Dobra, to jest ten sam dialog co w Gothicu jedynce, nie będę wam już go pokazywał tak naprawdę. Chyba że tam napiszecie mi w komentarzu, czy mam pomijać te dialogi, które yy, są normalnie w Gothicu. Fredka, która jest minuta? Dobra, oto piwo, proszę się napić. Z dwudziesta druga, to tak do trzydziestej minuty będziemy nagrywać tak naprawdę. Czego jeszcze możesz mnie nauczyć? No dobra, jak widzicie, no może nas nauczyć paru rzeczy, które co prawda nam się, nie wiem czy przydadzą w tym modzie. Zobaczymy. Ja często nie wydawałem na, na takie rzeczy, wolałem iść w bezpośrednią walkę, bo im bardziej jesteśmy dokokszeni, tym lepiej. Jo, co za kompo zrobił Bezi? Bezi, ty kombosiarzu jeden. Dobra, co tutaj jest? Hyc, hyc. No i ładnie hycłeś. O nie, zanim sklepią mi ci stra... Nie ma tych strażników. Okej. To nikt mi nie sksuje expa, zajebiście. Pomyślane. Już mi się ten modzik podoba. Nie ma tutaj yy, osób ksujących mi expa, więc zajebiście. O Jezus Maria! Jezus Marian! Sorry, po filtr uderzyłem ręką, bo chciałem się napić herbatki tylko, no. Kuźwa jego mać. Pukum!
Dobry.
Dobra. Pik. Kuraki załatwione. Zarąbiście. Nie wiem, czy, czy dam sobie radę z krwiopicami. Zawsze w podstawce jakoś próbowałem sobie dać radę. Ale no, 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 no nie wiem jak tutaj, bo tutaj nie wiem, czy mamy statystyki zniżone, zwiększone. Mamy dziesięć punktów siły, więc... Yy, yy, calculated, yy, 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 spróbować można. <laughs> Angar! Dobra, o, da, robimy im coś, halo! Z muchą walczę. Ja pierdzielę, ile jej robimy? Ez. <gasps> Skrzydełka jeszcze mają. Nie no, to, to robimy dzisiaj w tym odcinku, proszę bardzo, no. Drugi level przed wejściem do obozu, no, no. To, to coś, a ponoć będzie dużo questów fajnych, które mogą być ciekawe dość. To ma śmieszny zasięg ten nożyk w ogóle. Nie jest aż taki długi, a jednak pokazuje, że to jest długie. That's what she said. <laughs> Dobra, nie no. Lecimy. <clears throat> Dobra, i zobaczymy, co tu będzie. Albo w sumie opowiem wam jeszcze jakiś taki kawał. W sumie może być ciekawie, skoro i tak ekspię. <laughs> Opowiem wam kawał, który bodajże wczoraj opowiadałem Fredce. Nie pamiętam już, czy ten go opowiadałem Fredce.
Ty walisz sucharami, kurwa, chłopie.
Wiem, że walę sucharami, ale no, no czemu nie mogę, no. Yy. Dobra. Czekajcie, okej. Dzieci tam w szkole sobie, wiecie, siedzą na religii i tam jest Jasio oczywiście i ten, i pani od religii się pyta, no i jak według was dzieci wygląda taka Maria, nie? Żeby nie było zaraz, że, że, że obrażam religię, nie? Czy coś takiego. <laughs> Żeby zaraz nie było, o, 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 Revest tutaj tam szkaluje. Nie, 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 sam jestem wierzący, więc pik, pik, pik. Dobra. <laughs> No i tam oczywiście na religii baba się pyta dzieci, jak sobie wyobrażam, jak wygląda e, oczywiście Maria. I pyta się, no słuchaj Zuziu, możesz powiedzieć, a no taka pani, śliczna i w ogóle piękna, biała suknia, te sprawy. No i e, mówi, no dobrze Zuziu, e, to teraz Kubuś, jak według ciebie wygląda? No taka bogata, oczywiście stworzyła Boga, więc naprawdę jest bogata i w ogóle taka yy, super królowa, nie? Yy, no to jak dzieci jeszcze wygląda yy, według was? Yy, no i Jasio podnosi rękę i tam zgłasza się do odpowiedzi. Baba, baba się pyta, no to jak Jasio wygląda Maria? A ja ją widziałem. Jak to? Gdzie ją widziałeś, Jasiu? No, szła przy kościele, wyszła taka, taka mm. A jak ona wyglądała? No, taka dziunia, wie, wie pani, cycuszki na wierzchu. Dobra, to, to, to znamy. Yy, cycuszki na wierzchu, yy, w szpileczkach. O, a ty gdzie ją taką widziałeś? No, wychodziła z, z tyłu... Wychodziła z tyłu kościoła. A skąd rozpoznałeś, że to Maria w ogóle, Jasio? A no bo jak wychodziła, to za nią wy, wyszedł ten ksiądz, też ksiądz i powiedział: Jezus Maria, żeby cię nikt tutaj nie widział. <laughs> O, <laughs> suchar piękny, zaliczony. <laughs> No nie mogę użyć tej broni, szkoda. Zajebiście. Mamy już tutaj jakieś te... No to co, nauczmy się tutaj siły.
Rewest bez To nie Revest, tak?
Tak, Revest bez sucharów to nie Revest, oczywiście. Trzymaj się. Nie, nie wiem jeszcze do jakiej...
Hej, chłopcze!
O co chodzi?
Wczoraj wydałem całą rudę w karczmie siekacza, a dzisiaj strasznie mnie suszy.
W porządku, zorganizuję wodę.
Wodę? Czy ja wyglądam na kogoś, kto pije wodę? Potrzebuję wina. Ta, wino to jest to, czego mi potrzeba.
A co ja będę z tego miał?
Mogę zarekomendować cię w starym obozie. Wszyscy mnie tu znają. Z pewnością wtedy nie będziesz miał problemów, by zostać jednym z nas.
Dobra, zawsze jakiś questik.
Dobrze, przyniosę wino.
Miło mi to słyszeć.
Dobra, pewnie on chce zrobić... Mam wino.
Mam wino.
Doskonale. Dawaj.
No i widzę, że tutaj chyba mnie w luja robi.
A,
Zamiast dziękować, spełnij swoją obietnicę.
nie wiem, czy wiesz, ale jesteś kolejnym kopa...
Że co?
Jak tak?
No, wiedziałem, no. Kim jesteś, pajacu? Nikim. Nikim, pajacu. No dobra, zawsze to doświadczenie, no trudno, no, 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 no kurde, no. I jesteśmy już w obozie. Diego, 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 Diego.
Diego znowu.
Która jest minuta w ogóle?
dwudziesta czwarta? Nie, dwudziesta dziewiąta.
dwudziesta dziewiąta? Dobra, no to co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia. Bye.